Heja! Ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku z serii Guacamelee! Ostatnio byliśmy bodajże, z tego co się orientuję, a w świątyni deszczu, gdzie tu szukaliśmy Kalaki, jednakże niestety go nie odnaleźliśmy. Więc teraz jedyne co możemy zrobić, to odnaleźć dalsze wskazówki Santa Lucita. Gdzie iść dalej, co się dzieje? Poszukiwany Flameface, tylko gdzie my mamy tego dokonać? Ale nie, nie chciałem do opcji ani niczego w tym guście, chciałem... A, dobra, już wiem. Minimap, mapa nam pokazała, gdzie mamy się udać, więc teraz się w tym kierunku tam oczywiście udamy. Proszę bardzo. Tylko pytanie, czy aby dobrze idę? Chyba dobrze idę. Na pewno? Nie, na pewno nie. Na pewno dobrze nie idę. Dobra. O, proszę bardzo, to działa. Ej, chyba nam się to otworzyło teraz. Hernandos. Flameface. Barky. Bark. Barman, barman! Jak tutaj dostać drinka w pobliżu? Ewidentnie upity. Co? Hej! Hej chłopcze, przyniosłeś moją tequilę? Co to ma być? To jakiś żart? Mamy Flameface'a. <laughs> Kolejny luchador chce zostać spalony jak ten... Jak ci okropni huevos rancheros, którzy przynoszą tutaj jedzenie. A, pewnie chodzi o tych, no, o farmerów. Barman! A, ten potworny ból głowy. Prohibicja... O, prohibicja start back this first time I was alive. Wait a second, muszę to przetworzyć. Łączę wątki, spokojnie! Hmm. Prohibicja się przypomniała o tym, jak byłem jeszcze żywy. Chciałbym zostać martwy, jeśli... Chciałbym zostać martwy, jak tak... Yy, yy, jakby to o tym wiedział, że... Boże, moje tłumaczenie tak bardzo dokładne. I would have stayed that if I knew this was all the present had to offer. Wolałbym zostać martwy, jakby wiedział, że to jest, cała ta oferta jest. Powinieneś uciekać i... Powinieneś stąd uciekać. Czego chcesz ode mnie w każdym bądź razie? Jeśli musisz wiedzieć, zostałem przeklęty przez diabła, żeby... Żeby moja głowa była wiecznie, wiecznie płonęła. A, czyli że jak był żywy, to wszystko było fajnie, ale jak był martwy, ale jak teraz jest martwy, to jest, to mu się głowa pali w ogóle i coś mniej więcej w tym guście. Yy... Wydawało mi się, że podpalanie ludzi żywcem w moim poprzednim życiu z, zadowoli go jak umrę. Zadowoli go, ale would curry his favor in death. Jednakże he has complex about being the one to do of the suffering. Um, Ja pierdzielę. Że też mi się zachciało tłumaczyć wszystko. Ja no, ale z drugiej strony... Kurde no, Boże, nie myślę. Ja nic totalnie dzisiaj nie myślę. Ja pierdzielę. A może to wina, że tego, że przed chwilą nazywam, nagrywam postala? Może coś w tym guście? Nie, w każdym razie... No nie, że myślę, że go to zadowoli, ale jednakże okazało się, że jest na odwrót. Albo... Albo przynajmniej miał zażalenie co do tego. Dopóki Kalaka nie wyeliminował tego, tego tchórza. I nie ma jakiejkolwiek opcji, żeby złamać tą moją klątwę, ale... Ale jak, jako, że żyję, to... Ale w świecie żywych to mały drink zawsze może mnie odciągnąć od tego bólu. E, nie ma tutaj żadnych duszy w piekle, ale... E, ale kiedy tylko połączenie światów się zakończy... E, je, e, ognista woda? A, dobra, chodzi o alkohol. O tequilę. E, jak, e, jak przypłynie tutaj alkohol. <laughs> Trollololololo. E, zdecydowanie byłeś warty śmiechu, luchadorze, ale zmarnowałeś wystarczającą ilość mojego czasu. Ten kac pogarsza się z każdą mijającą chwilą i nie zamierzam się smażyć na pustyni przez całe popołudnie. E, czy zechcesz się ze mną napić, czyż nie? E, a, nie ma pocisków? Sorry. A, dzięki. A. Aha, czyli teraz się nie zabiję, ale przeznaczenie sprawi, że w końcu zginiesz. Mniej więcej w skrócie tak to mniej więcej wygląda. O, kup sobie drinka, powinien się zrelaksować. Obiecuję, że nie ma tam nic, nie ma nic interesującego na pustyni. O, dzięki. Dał mi piętnaście dolarów, spoko. O, i posąg jeszcze przy okazji tutaj mamy kolejny. Interesting. O. Świetna robota z pozbyciem się Flame Face'a. Eee, ale muszę cię je spytać. Eee, zostałeś zbudowany przez e, Chuzo statuę, czy coś, kiedy byłeś dzieckiem? Bo naprawdę lubi się niszczyć. Powinienem ci... A, powinienem ci tutaj zostać na chwilę, ale spóźniony jestem na telenowelę. A, Frog Slam, okej. Czyli w dół i B. A, zapomniałem o tańcu, jaki tutaj mam w związku z tym. Dobra, to trzeba... Aha, najpierw trzeba podskoczyć, a dopiero potem. O, a to co? A... Kolekcja beczek, okej, fajnie. Interesująca... Ej. Horror, horror! Koszmar! Ciach, ciach. Wszystkie beczki zniszczymy. Wszystkie beczki. Opsa!
Hopsa, hops, hop. Hopsa, no, zniszcz. Little Kevin the Cake. Okej. No, na dół. Ciach, ciach, ciach. Nie no, ja obstawiam, że to będzie tutaj coś interesującego, tak coś czuję. Ciach, zobaczmy tutaj. Ciach, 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 ciach. No, na dół, na dół, Juan. O, dziękuję bardzo. E, nie, nie tędy, zdecydowanie. Tylko tam na dole coś jeszcze było. A tam na dole nie byłaby El Infierno? Nie! Była skrzynka z kasą. Wow, aż pięćset dolców za jedną skrzynkę, okej. Mnie to pasuje. Dobra, użyjemy naszego Goat Jumpa, którego się nauczyliśmy ostatnio. Ciap. Dobra, to cyk na górę i skakuj, skakuj, skakuj i... Ej, chyba wychodzimy stąd. Oj, proszę bardzo, jak ładnie. Zaginiona małpa. E, dobra, to teraz... Aha, mamy skrzynkę do odnalezienia, do odblokowania. Tam jest jeszcze jakaś skrzynka? Tak coś patrzę? Nie, czekajcie. Nowe ciosy w siłowni El Kurczako. Ciach. E, wait a second. A, dobra. Nie przestawiłem sobie trybu na padzie. Zdecydowałem się zostać amator, amatorskim łowcą skarbów. E, zdam ci znać, jeśli coś znajdę. Okej. Dobra, ja sobie nie przestawiłem generalnie przycisku na padzie, tutaj trybów znać się na padzie. Dobra, teraz wszystko ładnie się zgadza, mogę spokojnie rolować. O. Oho. A, teraz możemy użyć Frog Slama, żeby na przykład tego koleżkę tutaj wykopać, odrutować i... O Jezu, ci będą wkurzający. Ciach, na dół, ciach. Proszę bardzo. I okej, Frog Slam i... Ej, what the fuck? No, na dół, na dół, na... Juan! Nie! O, ała, ała. To było niezbyt ładne, niezbyt atrakcyjne i... No, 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 no. Dobra, to jeszcze raz. Frog Slam. O, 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 o. Dobra, not good, not good. No, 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 nie, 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 nie! Co ja zrobiłem? Co ja żem zrobił? Dobra, to jeszcze raz. Ej, trochę za bardzo. Oj! Jak ja ich nie... Oj! No, dawaj, Juan! Wykop go, wykop go! No, come on! No, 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 nie, nie, o! O Jezu, drugi jeszcze przyszedł. No świetnie po prostu. A, jeszcze zmęczony jesteś, proszę bardzo. Oj! Okej. Dobra, na górę! W górę! Ciach, ciach! Dobra. Ej! Oła, ała, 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 ała! I, dobra, ciach. I łapiemy go i rzucamy. Gdziekolwiek. Nie, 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 nie. O Jezu, znowu zginę. Znowu czuję, że zginę marną śmiercią. Hopsa. No, na dół! Dobra, to nie jest dobre. To nie jest dobre, zdecydowanie nie jest dobre i... Dobra. No, chła, na dół! Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, może zrobimy to w taki sposób. O, właśnie. Ciach. I ciach. Dobra, i pięknie. Wow! Co to się właśnie stanęło? Cokolwiek się stanęło, to było dobre. Dobra, ciap, proszę bardzo i na dół. Bam, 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 bam.
I jakaś ręka znowu? A, kaktusy. Kaktusy są w miarę łatwymi przeciwnikami i wystarczy tylko takie coś. Ciach. Wow! O nie! Ciebie nie lubię! Nawet mimo faktu, że jesteś żółty. Ciach. Oj, nie, nie, nie. Ciach. Wow! A, okej. Jak podejdziemy za blisko typa, to niestety, ale nas tutaj porobi swoimi kaktusami, swoimi kolcami. Dobra, ciap. Nie! Nie. Dobra, i leci zielony i... Dobra, leci zielony, pięknie i... Okej, załatwione. Okej, to odcinek się zaczął od kalekiego tłumaczenia i teraz możemy już w końcu iść dalej i spuszczać łomot wszystkim dookoła. O, cześć kolego. Ciach, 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 o! Nie! A, okej. Te ataki nie mogą zostać, nie mogą być uniknięte. Ciach. Ciach, ciach! E! Okej, oberwał, pięknie. Ciach, no, łap go, łap! Łap go. Dobra, cyk. O, proszę bardzo. No, no, chłam! Dobrze. Ciach. O! E, o kurde, to było dobre kombo. Ej, nie, bez kitu, to było dobre kombo. No, czekajcie. Cyk, cyk. O, proszę bardzo. O to, o takie coś mi chodziło mniej więcej. Dobra, daleko jesteśmy. A, obadajmy sobie, co mniej więcej tutaj jest. A, tylko przejście jakieś. Ej, no właśnie, sprawdźmy, co tutaj mamy. Coś tutaj, cokolwiek. A, arenka. Już dostałem! Już się domyśliłem, gro, że chodzi mniej więcej o to. Ciach, ciach, ciach. O, proszę bardzo. O! Nie, nie headbutt. Ne? O! Ciach, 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 ciach. O! Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciebie tak, ciebie tak. E? Wow. Dobra, to nie było zbyt mądre i... No, headbutt, headbutt! Dobrze. Ciach, ciach i w ziemię. No, zgiń! Już? Koniec? Dziękuję. O ja pierdzielę, ile kasy! Tak bardzo dużo pieniądzów. Dobra, ciach, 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 ciach. W taki sposób mniej więcej. Nie, w taki sposób. Wróćmy się jeszcze tutaj, zobaczmy, co tutaj słychać, coś ciekawego. Wow! Okej. Mnie pasi. Y o! Nie, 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 nie. O, dobrze. Dobra, czy... O, fuck. Zginę. Zginę jak nic. Oj! To, ciach, ciach. No, łap go, łap go, łap go! Dobra, to może ciach i... No, o, dobrze! Dobrze, Juan! Pięknie! O Jezu, ginę. Ginę. Jak bum cyk cyk. Ciach, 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 rzut. W dół, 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 dół! Jezus Maria! E, ne. No chodź tu! A nie się chowasz. Ciach, ciach, proszę bardzo. Poproszę trochę hapeków. Dziękuję. Mało, ale zawsze coś. O, health chunk, proszę bardzo. Pierwszy do kolekcji, kolejnych trzech. Ciach. Ej, jak to niby nie podziałało? Ciach, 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 ciach. E!
E, Okej. Widzę, że to starczyło zdecydowanie. Na porobienie gościa. Ale ja bym się mniej więcej udał dalej na pustynię. O! Ciap. Proszę bardzo, cyk. Ciap, ciap, ciap. Wait! Wait a sec. O, akurat. Akurat weszło. Bardzo ładnie. Ciach, ciach, bam. I zginiesz? Czy nie? Ciach. E? Ciach, proszę bardzo. Dobra, jakoś się wszystko zaczyna układać. To teraz ciebie, panie kaktus. Dawaj coś. Daj coś. O, dziękuję. Nie trzeba było, ale miło z twojej strony i... Ciach, ciach. Ej, mogłem złapać od razu tego drugiego. Okej. Jakiś ty miły, rzuciłeś od razu zielonej. O fuck. Za wysoko. Za wysoko zdecydowanie. I okej. I ciach, ciach, ciach. No. A, na dół nie da rady niestety. Juan, jesteś za biedny, żeby na dół robić. Albo żeby w ogóle cokolwiek robić w kierunku właśnie tutaj zadawania jakichś super ciosów. Dobra, tu się zdecydowanie nie dostaniemy, nie mamy żadnych skillów, które by nam to umożliwiły. I na dół. Juan, na dół. Okej, ciach. I teraz idziemy dalej. Kontynuujemy. O, i w międzyczasie sobie obadajmy sklep. Half Regen Boost, Stamina Delay, Stamina Regen Boost, cyk, cyk, cyk. Stun Boost, Stun Boost. Kurczę, no... Mamy, jesteśmy dość blisko Stun Boosta, to zajmiemy się nim. O kurde, to będzie paskudne. Dobra, to teraz na dół. Dobra, cyk. Cyk, cyk. O! Nie! O Jezu. Dobra, to robimy tak. Robimy cyk, cyk. O, właśnie takie coś. Takie coś dokładnie. Za, wyszło za drugim razem, co jest całkiem dobrym wynikiem. O Jezu. Miliard headbuttów nas czeka. A teraz chwilę musimy poczekać, bo niestety Juan się zmęczył, więc niestety, ale... O, no, no! A, w sumie przecież mam double jump, no to please. O, okej. Dochodzi nowa rzecz, mianowicie rozwalanie tarcz. O Jezu, to będzie paskudne. Bo trzeba taką tarczę rozwalić z odpowiednim skillem. O, na przykład jak tutaj teraz w tym momencie. O, i teraz będzie headbuttem trzeba rozwalić tutaj. Ciach, proszę bardzo. No, headbutt! No, Juan! Róbże tego head, headbutta! Dobra, i ciach. Jak nie trzeba było robić headbutta, to Juan robił headbutta. No widzieliście go? A, i w ogóle tarcza się odnawia po chwili. O, właśnie, teraz to zaprezentowałem niestety. Ciach, ciach. O. I proszę bardzo. Już? Mogę wyjść? Okej, dziękuję. Już wyszedłem. Wszystko ładnie. trzy tysiące dziewięćset. Stun boost pięć tysięcy potrzeba. I chodźmy na górę. Coś mniej więcej tutaj jeszcze nas czeka. Tutaj chyba raczej nie doskoczę. No, tak jak się spodziewałem.
A czekajcie, wait a second. O! Nie, nie doskoczę jeszcze niestety. Nie mam odpowiednich skillsów. O! No, siema! Siema roślina. O, łap go. I pięknie. Pierwszorzędna robota. I... Oj, to już niespecjalnie. Pach, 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 pach. No, ciach! I proszę bardzo, Frog Slamem jeszcze tutaj. Do... E, łap go, łap go, łap go! I... Aj, nie trafił. Ale z drugiej strony przynajmniej podobijałem wszystkich własnoręcznie. Jakoś to już idzie. I co teraz, Juan? Yy... Kto tam idzie? Czy to ty X-Tabaj? Słyszę cię tam, wiesz? Wiem o tym. A, czyli do Flameface'a będzie w tamtą stronę. Czy... Aha, w tamtą stronę, czyli w sensie dokładniej, że innej strony w sumie nie ma. Dobra, chyba czeka nas tu jakaś walka albo coś i... O, weź, wypuść mnie stąd! Nie co widzisz w tym yy, kalace w każdym bądź razie. On cię wykorzystuje. Okej. Nowi przeciwnicy! Więcej przeciwników. Dość wytrzymali, dość boleśni. Dobra, nie są tacy wytrzymali do końca i do góry, do góry. Ciach, ciach. Dobra, pozbijamy chociaż tarczę i... O Jezu. No, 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 no. No, dawaj, na dół, na dół, na dół, Juan! No, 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 Juan! Juan, roluj cho chociaż! Rób cokolwiek, żeby tylko przeżyć! O Jezu! O nie, najgorzej! Nie, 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 ja się nie zgadzam! Dobra, ciap, o fuck. Ale to będzie paskudne, ale to będzie złe. Ciach, ciach, ciach. No, no, na dół, na dół, na dół, Juan, deklu! No, fuck! Zaraz się naprawdę przysiądę na klawiaturę. Na klawiaturze, żeby mi znacznie lepiej szło w tej grze. Dobra, znamy to, znamy to. Dobra, ciach, tobie tarczę, ciach, tarcza down. Proszę bardzo. Ciach, ciebie tak, ciebie tak. Ciebie tak. Tobą rzucimy w kolegów twoich, na których użyjemy Frog Slama. Ciach, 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 ciach. Tobą rzucimy w tego typa. Rolujemy. Headbutt. I na górę. Ciach, ciach, ciach. No, dawaj, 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 dawaj. Tobą rzucimy tak. No, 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 no. O! O fuck, nie ma staminy. Nie ma nic staminy. Opsa, op. Ciach. Ciach i ciach. Ej, chyba już. No, jakoś to poszło. Jeszcze żyję. O, Luciano żyje. Córka, córka prezydenta. E, czy to Juan? Juan! Myślałem, że jesteś martwy. Juan, jestem taka szczęśliwa, że cię widzę. O, Płakałem, z... płakałem z... tak długo, że myślałem, że Kalaka cię zabije. Płakałem tak długo, że no myślałem, że Kalaka cię zabił. I teraz patrz, znowu płaczę. O Boże, to przestań tak tyle płakać, bo ci się kiedyś łzy skończą. Ale wystarczy dość łez. Szybko, Juan, uwolnij mnie, zanim ka Kalaka znowu się połapie i... Nie tak szybko! Oczywiście, bo to by było za łatwe. Ha, ha, ha. Luchadorze, jak y, osierocone, jak osierocone dziecko. Wpadłeś prosto w moją pułapkę. Oh, man! Nie rozumiem, dlaczego twoja skóra nie gnije, ale... Wyciągnę, zaciągnąłem cię do świata martwych, ale to nie, nie ma znaczenia. Pozostań lalko i... I po prostu pozostań, pozostań, o. Muszę tu, muszę się odświeżyć, więc żeby wyglądać jak najlepiej, kiedy sprezentuję Kalace mój nowy prezent dla niego. Zobacz na siebie, uwięziony w jaskini, e, e, pod iluzją snów, e, e, z nieodwzajemnioną miłością. Niezbyt luchadorskie. Może powinieneś potraktować taką okazję, żeby przemyśleć swoje żałosne życie. No i co? No i co teraz? Jesteśmy uwięzieni? O, retrospekcja. Juan. Z gaciami na głowie. Że niby chce być luchadorem. No, jego marzenia zdecydowanie odbiegały od rzeczywistości. Juan, ty farciarzu. Żeby cię lubiła córka El Presidente, to niewiarygodne. Dobra. A, myślałem, że mam coś zrobić. Podejść albo coś. Pobudka, luchadorze. To, więc to jest ten... Czy to jest ten koleś, który zabił jego Alebrię? Cóż za zawód. Widzisz? Widziałem, że go złapie kal... kalki. To nie była moja wina, to była jego wina. Yy, utopmy go w gorącej lawie. Yy, cisza! Yy, pozwolę ci mówić, kiedy... Będziesz mogła mówić, kiedy ci pozwolę. A teraz wracaj do swojej spleśniałej dziury w Pueblucho, dopóki nie będę cię znowu potrzebował. Yy, przynajmniej... Przynajmniej zapomniałem, że byłaś tą... A, że byłaś tą, która dostępna... Że byłaś dostępna... Lelele. Przynajmniej zapomniałem, że jesteś winna za śmierć mojego pupila. Ale ja... ja... A teraz, luchadorze, mógłbym cię teraz zniszczyć, ale to by było zbyt łatwe. A teraz... Yy... Tchórzliwy zabójca zwierząt zasługuje na odpowiednie ciało. Na ciało tchórza. Kurczak?
Niech twoja śmierć będzie tak żałosna jak twoje życie. E, Okej. Jestem kurczakiem. Jestem Iwanem. Jestem Iwanem. Zadawajcie pytania do Iwana. Dobra, ale w każdym razie to to jedno, ale to, to, że musimy się stąd wydostać, to druga sprawa. Mamy pięć tysięcy, mamy cztery tysiące czterysta. Także tak trochę nie za bardzo. Ej, chyba mam wrażenie... Ej, myślałem, że jak jesteśmy kurczakiem, to skaczemy wyżej, ale chyba to było tylko takie złudzenie. O, gdzie to nas zaprowadzi? Dobra, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Tutaj coś. A. Po prostu odejdź. W sumie nic tutaj nie mamy do roboty. Tutaj nic nie zrobimy, nie przeskoczymy. Coś tutaj? Nie. Oj! Wiem, że tutaj będzie secret. O, proszę bardzo. I jest kasiora! cztery tysiące dziewięćset, proszę bardzo, pięknie. Dobra, coś w międzyczasie tutaj, niespecjalnie. cztery tysiące dziewięćset mamy, póki co. Tu się raczej nie przedostaniemy nigdzie, ani nic. Tutaj nic, tutaj nic. O, tutaj jest dziura, do której wejdziemy oczywiście i... Oj! E! O, o! O, o! O! Dobra, cyk. A, to musimy po prostu sprawić, żeby na to weszli. Okej, to to... Skaczemy! Ska... Skacz! Oj, oj! Okej, coś jeszcze? I ciach! I ciach! Oj, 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 ała, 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 ała. Za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Dobra, to jeszcze raz. I ciach! Proszę bardzo. I ciach! Tutaj tak. Dobra, niebieski to skok, skok, stój. To tak rytmicznie trzeba. Dobra, to teraz tak, skok będzie. Skok, stój, skok, skok, stój, stój, skok. Stój, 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 stój! Dobrze. Ciach. No, i za drugim razem się udało. Dobra, raczej go nie zadziobię ani nic. O, ale za to skrzynkę sobie zbiorę, proszę bardzo, jak pięknie. A tutaj potrzebuję kolejnego ciosu, którego jeszcze nie mam, do którego odblokowania potrzebuję jeszcze trochę czasu i będzie stun boost. Ciach! pięć tysięcy! O, jeszcze pięćset dolarów za koncie nam zostaje. Cia, cia. Oj! Dobra, z tymi koleżkami raczej nie pogadamy sobie. Abilities. E, nie, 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 nie. Żadnych abilities ani nic. Dobra, coś tutaj ogarnę? Nie, nie za bardzo. Ciap, proszę bardzo i o! Kolejny zręcznościowy etap, proszę bardzo, cyk, cyk, ała! Biedny kurczaczek! Au! Ała, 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 ała! No nie, tu za daleko, tutaj za, za blisko. Ciach, w sensie za wysoko, o! Au, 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 au! O, teraz pykło i... Hey, wait a second, i... Nie, w taki sposób to trzeba zrobić. W ogóle, ej, chyba miałem iść tutaj zdecydowanie. O, dobra, tu jest, będzie, tu będzie sekret. Yeah! I jest kolejny health chunk. Drugi już w tym odcinku.
Ale nie powiem, że dały się jakiś zapis albo coś w tym guście. A przynajmniej... O Jezus Maria, dwadzieścia parę minut odcinek już trwa. Dobra, cyk, cyk. Chcę się stąd wydostać po prostu i... O, o. X, żeby atakować, okej. No, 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 no. Cia, cia, cia. O, o. Cia, no. Mogę robić uniki jako kurczak? Nie, niestety nie mogę. Oj! Rozkręca się. Ej, no ile, ile ci gości wytrzymują? Serio? O Jezu, nie, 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 nie! Chyba sobie jaja, ro- jaja robicie. Okej, to od tyłu. Okej, osłabiony jest i... No. Już? Okej. Pykła ręka. I gdzie, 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 gdzie? O, o! Dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. E, dobra, spokojnie, spokojnie. Ogarniemy to, ogarniemy to. Tylko muszę się po prostu skupić na tym, co się dzieje tutaj. Dobra, ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach i... Okej, poszło. Jest przejście tutaj. O, witaj! Oczekiwałem cię. Do stada? Nie przejmuj się, chcę... Chcę ci tylko powiedzieć, że jestem swoim sojusznikiem w powstrzymywaniu Kalaki. Jesteś, obaj jesteśmy objęci tą samą klątwą, jednakże ja ci mogę nauczyć polimorfii, żeby zmienić się z powrotem człowieka. Zamknij swoje oczy, z tap your... Klaśnij dłońmi trzy razy i pomyśl sobie: uwolnij duszy luchadora. Okej, nie działa? Lewy bumper. Polo Power! Proszę bardzo. I to chciałem odblokować. Ciach, ciach. Wspaniale. E, czemu ja jestem się człowiekiem? Naprawdę? E, tu jest... E, Okej, dobra. Cokolwiek. E, muszę się ogarnąć i... Okej, chyba coś w Pueblucho będzie ponownie do zrobienia. Z tego, co się orientuję. O, znajdź X-a by w Pueblucho. O! Aha, okej. To w tę stronę mamy iść zdecydowanie. Dobra, ale ja bym potrzebował na, na razie save'a. No, okej, tędy, ciach, ciach, ciach. O, jest save, proszę bardzo. Także w tym momencie myślę, mogę zakończyć ten odcinek. Także, no cóż. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, no. Zastanawiam się, czy aby już nie za zacząć grać na padzie w przyszłym odcinku. Znaczy na padzie gram cały czas, tylko no, na klawiaturze, bo jednak na klawiaturze mi idzie trochę zdecydowanie lepiej. Okej. Ciach, ciach. Ciach. No, proszę bardzo, to zdecydowanie idzie lepiej.
Ale póki co to ja nie widzę nic specjalnie tutaj... Ale dobra, nieważne, nie będę już nic mówił, także po prostu dziękuję wam serdecznie za uwagę, to było Guacamelee, ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!